Forum siódem R P L. Chciałem odnieść się do tematu ceramizera, który właśnie zauważyłem na, na naszym forum technicznym. E, tak jak pisałem, ja aplikuję to od momentu, kiedy powstał ceramizer. E, i w chwili obecnej przedstawię Wam, e, jak działa e, w praktyce, nie tylko w teorii, e, ceramizer w silniku trzy zero diesel w siódemce. E, na dowód proszę bardzo. Pozostała mi ulotka, co prawda nie ma opakowania, bo powyrzucałem. dwudziesty dziewiąty, godzina rano, osiem, ósma zero zero oczywiście. E, samochód, powtarzam, jest nieodpalany od jakichś trzech dni, bo naprawdę rzadko nim jeżdżę. Także pojawi się zaraz na zeg-, na zegarach, e, napis preheating, czyli podgrzewanie świec. Silnik jest totalnie zimny, niejeżdżony od trzech dni. E, proszę posłuchać, jak on pracuje na, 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 na zimnym, prawda? Także startujemy. O, akurat się nie pojawia te pieprzone... O, nie, nie pojawia się ten preheating, jest check front fog lights, czyli sprawdzić. No ale okej, tak jak mówię, silnik jest zimny, naprawdę nie odpalałem go. Teraz jeszcze raz spróbujemy, może, może pojawi się ten napis. Nie, no dobra, nie pojawia się, nieistotne. Okej, odpalam silnik, startujemy. Tak pracuje zaceramizowany silnik po około trzech dniach postoju. Po ceramizacji przejechałem jakieś dwa trzy tysiące kilometrów. Zero dymienia. Okej, resztę informacji postaram się opisać w temacie, żeby trochę przybliżyć. No ale mogę powiedzieć, że naprawdę warto, bo robi to cuda.